Hubert Janczewski z Koła Dziennikarskiego Szkoły Podstawowej nr 218 w Aninie.
Za chwilę spotkamy się z uczestnikami trzeciej edycji projektu Galopem przez Europę. Jest to projekt realizowany dla uczniów szkół podstawowych z dzielnicy Wawer. Dzisiejsze spotkanie będzie miało charakter taki troszeczkę świąteczny, bowiem będziemy mówić o tradycjach Bożego Narodzenia w różnych krajach europejskich.
Dzień dobry wszystkim. Właśnie pracuję mam na imię Klara, pracuję w Muzeum Etnograficznym w Warszawie. Nie wiem, czy byliście tam kiedyś.
Pani Klara, która w Muzeum Etnograficznym specjalizuje się w folklorze i obrzędowości ludowej, przybliżyła uczestnikom warsztatów tradycje związane z Bożym Narodzeniem w wybranych krajach.
Słuchajcie, dzisiaj poproszono mnie, żeby powiedzieć o Bożym Narodzeniu. To nie jest jakiś straszny taniec, ale
Dzięki multimedialnej prezentacji młodzi widzowie mogli nie tylko więcej się dowiedzieć, ale bardziej zrozumieć.
To jest duży dom z gankiem. Dom i ganek i wejście robicie z farbowanego papieru.
Po wykładzie uczestnicy projektu pod czujnym okiem instruktorów pracowali w małych grupach. Celem tej zespołowej pracy było przygotowanie ilustracji Bożego Narodzenia w wybranym kraju.
Przykleić. Jeżeli mażysz kartkę klejem, to ona będzie cała brudna. Trzeba malować gdzie indziej. To, co jest przyklejone, trzeba wyrównać. Nie kleicie na pracy, bo ona się cała brudzi, jest poklejona.
W pracach stosowano różne techniki, ale oko naszej kamery zauważyło, że dużym powodzeniem cieszył się klej i nożyczki.
We dwie będziecie Za chwilę, jak się przyklei statek, przyklejały gwiazdy.
Trudno powiedzieć, która praca była najciekawsza. Wszystkie były interesujące. Zresztą równie interesujące były opisy tych prac.
My przygotowywaliśmy statek z Grecji, który jest symbolem dobrobytu i tego wszystkiego, co jest związane z morzem, z którego obficie Grecy korzystają. Jest to statek, który pojawia się tam na święta, przepięknie ozdobiony, oświetlony i statek pojawia się w każdym porcie, ale oprócz tego pojawia się w każdym domu, przyozdobiony przede wszystkim świecidełkami i grecką flagą.
Na fali, a na tle są domy.
Zrobiliśmy ten statek, no jak kolega powiedział, z tektury falistej. Zrobiliśmy dwa żagle, na tle no, są domy. Ma naszą flagę. Widać jakby, że wiatr jest silny, bo aż przechylił flagę.
Danii, no pewnie. I zrobiliśmy wielką choinkę, która jest takim duńskim zwyczajem. I nie tylko w każdym domu jest choinka, ale największa choinka jest przed ratuszem w Danii. I zrobiliśmy na niej tradycyjne ozdoby. Dziewczyny, co zrobiłyśmy? Robiliśmy.
Zrobiliśmy łańcuch z papieru z flag Danii.
Dobra, oprócz tego zrobiliśmy co jeszcze?
Rożki na cukierki i tradycyjne świece.
Czekaj, świece powiem. Co jeszcze zrobiliśmy oprócz rożków i łańcucha?
Tradycyjne świece.
Tak, zrobiliśmy świece, bo w Danii nie ma kolorowych światełek, tylko są białe albo są świece. I każdy u nas robił jedną świecę, jeden rożek i flagę, a potem łączyliśmy to w całość. I wspólnie malowaliśmy tło i robiliśmy choinkę.
My przenieśliśmy się w plener, chcieliśmy pokazać, jak wygląda taki szwedzki dom, jak przygotowują się i jak wyglądają domy Szwedów podczas świąt. Trochę im zazdroszczę, bo oni zawsze mają śnieg na święta.
Zrobiliśmy dom, dlatego świeci się tak, ponieważ oni bardzo oświetlają swoje domy. Jest tutaj też również koziołek, bo Szwedzi wierzyli, że on właśnie przynosi prezenty.
Marek Kubacki z Koła Dziennikarskiego SP 218. Przed chwilą zakończył się projekt Galopem przez Europę. Prosimy o podsumowanie.
Projekt Galopem przez Europę jest realizowany przez Klub Kultury Anin już od 3 lat. W pierwszym etapie zapoznaliśmy młodzież z architekturą i sztuką europejską. Również były warsztaty taneczne, wokalne, muzyczne. W drugim etapie była kinematografia europejska, były kulinaria, były obyczaje. A dzisiaj, na dzisiejszym spotkaniu były tradycje związane ze świętami Bożego Narodzenia.